Zapraszam na scenę przyjaciela naszego Baltic Business Forum, można powiedzieć frequent flyer do Świnoujścia, pan profesor Marek Belka, premier rządu Rzeczpospolitej, prezes Narodowego Banku Polskiego, europoseł, znawca świata, Europy, gospodarki, pieniądza i Świnoujścia. Panie profesorze, mija dwadzieścia lat obecności Polski w Unii Europejskiej. Podsumowania znamy, one są korzystne dla Polski. Jakie będzie kolejne dwadzieścia lat Unii Europejskiej, Polski w Unii Europejskiej? Kiedy Ukraina znajdzie się w Unii Europejskiej?
Dziękuję bardzo. W gruncie rzeczy to, o czym proszony jestem mówić, stanowi pewne tło do wypowiedzi Pawła Kowala, który w gruncie rzeczy już z całą maszynerią naszej współpracy i udziału w odbudowie już, już tam stoi, że tak powiem, i czeka na uruchomienie i na odpowiednie sygnały międzynarodowe. Tymczasem ja będę raczej mówił, czy prezentował pewną refleksję generalnie o tym, czy Unia Europejska jest gotowa, czy jest przygotowana na tę wielką operację, jaką jest przyjęcie Ukrainy do, w swoje szeregi. Czy Zachód jest, szerzej mówiąc, przygotowany do tego, aby Unię Europejską, aby, aby Ukrainę inkorporować do NATO. Ja muszę powiedzieć, że pracując w Parlamencie Europejskim pięć lat temu, kiedy zaczynaliśmy, no nie mieliśmy oczywiście tej wyobraźni, że wszystko się będzie kręcić wokół Ukrainy. Ja pamiętam, kiedy w Komisji do Spraw Handlu Międzynarodowego pytałem naszą koordynatorkę, czy będę mógł się zajmować Ukrainą, bo pewno wielu jest chętnych. Ale odpowiedź była nie, jeszcze nikt się tym, że tak powiem, nie zajmuje i nie, za, nie zamierza. W związku z tym trafiłem tam, że tak powiem, bez specjalnej konkurencji. Pod koniec pięciolecia sprawy ukraińskie były w centrum naszego działania. Pamiętamy wysiłki Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego, aby w sposób uporządkowany przedłużyć zasady, preferencyjne zasady handlu z Ukrainą. Ja i moje biuro byliśmy, że tak powiem, w centrum wydarzeń. No, chcieliśmy wypośrodkować te rozwiązania tak, aby w jakimś stopniu zabezpieczyć interesy polskich rolników, ale mając na uwadze przede wszystkim, że trzeba Ukrainie pomóc. Nawiasem mówiąc, w dużej mierze moja działalność polegała na działalności edukacyjnej. Pomagali mi w tym zarówno moi, moi współpracownicy w biurze. Będziecie tutaj mieli Michała Kapę, który będzie moderatorem jednego z, jednego z paneli, ale także widzę wśród gości także innych specjalistów od rolnictwa. Chcę powiedzieć, że w tej sprawie skala dezinformacji, skala e, kłamstw po prostu zwykłych, które do, docierały do publiczności polskiej i wpływały na nastroje, jest niezwykła. Niezwykła. No ale zostawmy to. W ostatnim czasie także przyszło mi, co było dla mnie wielkim zaszczytem, pracować w komisji, w takiej w grupie ad hoc, w grupie lobbystycznej zainicjowanej przez byłego premiera Danii Andersa Fogh Rasmussena, a w której to grupie lobbystycznej, tak to trzeba nazwać, uczestniczyli, znaczy byli obecni no, tacy ludzie jak Hillary Clinton czy Aleksander Kwaśniewski, Boris Johnson, cały szereg, przepraszam, że tak powiem, pomniejszych byłych prezydentów i premierów. Więc myśmy wystosowali apel do kierownictwa NATO, aby po pierwsze na najbliższym, najbliższym posiedzeniu w Waszyngtonie Rady NATO wystosować do Ukrainy zaproszenie do członkostwa. To wcale nie jest oczywiste jeszcze, czy to zaproszenie będzie wystosowane w sposób formalny i bezwarunkowy. Po drugie, powiedzieliśmy tam, że ten proces dochodzenia Ukrainy do pełnego członkostwa w NATO powinien mieć zakreślony horyzont czasowy. Nie na święty nigdy, tylko do dwudziestego ósmego roku. Cztery lata wydają się bardzo dużo, bardzo długo dla ludzi, którzy są w okopach. Ale to jest szalenie ambitna Szalenie ambitny harmonogram działań. Ale <clears throat> na wszelki wypadek zaproponowaliśmy także <clears throat> cały szereg działań niezależnych od tego, jak będzie realizowany harmonogram wstępowania Ukrainy do NATO. Po pierwsze, zaproponowaliśmy, zaapelowaliśmy, aby wszystkie kraje, także G siedem, przeznaczyły zero przecinek dwadzieścia pięć procent swojego P K B, swojego produktu globalnego brutto dla wspierania Ukrainy. zero przecinek dwadzieścia pięć procent to niezbyt, niezbyt imponująca liczba, ale to są olbrzymie pieniądze, daleko większe niż te, o których w tej chwili się mówi. Tam są takie propozycje jak na przykład zabezpieczenie swobody żeglugi po Morzu, po Morzu Czarnym. Niesłychane dla handlu zagranicznego, dla eksportu żywności Ukrainy. Rzecz fundamentalna. Tak zwana no-fly zone, czyli strefa, właściwie można powiedzieć, opieka nad, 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 nad powie-, przestrzenią powietrzną Ukrainy. Na całej powierzchni, na całym terytorium Ukrainy pewno daleko to jest za dużo, ale przynajmniej w pewnym zakresie, powiedzmy sobie sto do stu pięćdziesięciu kilometrów od granic NATO, byłaby to niezwykła także pomoc dla Ukrainy. I takich propozycji jest wiele. Zobaczymy, ile z tego się ostanie, ale dla mnie była wielka przyjemność, że ludzie z różnych, z różnych części świata, ze świata zachodniego, to prawda, ze świata zachodniego, mówili w gruncie rzeczy jednym głosem i wspierali Ukrainę w sposób, który był nie do wyobrażenia kilka lat temu. No ale teraz o Europie. Czy Europa jest przygotowana? Zanim na to pytanie odpowiem, to kilka słów wprowadzenia. Po pierwsze, Europa jest w bardzo trudnej sytuacji, bo funkcjonujemy w świecie, ale także w gospodarce globalnej, która jest w stanie nierównowagi, niestabilności. A Europa bardzo dobrze funkcjonuje, jak wszystko jest, że tak powiem, uregulowane. Wszyscy się przestrzegają reguł, W T O, w handlu zagranicznym, w handlu międzynarodowym na przykład. Jak, jakby to powiedzieć, nie grożą konflikty zbrojne, wtedy Europa ze swoją, Europa jest z Wenus, prawda? Jak kiedyś powiedzieli Amerykanie, a Stany Zjednoczone są z Marsa. Otóż ludzie z Wenus nie lubią czasów niestabilnych, czasów nierównowagi. Muszą w sposób istotny zredefiniować samych siebie. I tak jest z Europą. Dlaczego? Co mam na myśli, mówiąc, że świat jest w stanie nierównowagi? Bo w stanie nierównowagi są dwa największe mocarstwa gospodarcze, ale także i militarne, czyli Stany Zjednoczone i Chiny. W Stanach Zjednoczonych na naszych oczach w ciągu ostatnich kilku dekad łamie się konsensus społeczny, na którym oparte było funkcjonowanie tego, tego narodu, tego państwa. Pogłębiające się w sposób dramatyczny nierówności gospodarcze, nierówności dochodowe. One zawsze tam były, ale były przykrywane różnego rodzaju działaniami ad hoc. Dzisiaj tych działań ad hoc już nie starcza. Nie ma taniego importu produktów konsumpcyjnych z Chin, albo w każdym razie on się kończy, albo Amerykanie nie za bardzo już chcą tego importu. Wiadomo, że nie można stosować tego takiego po prostu tanich kredytów, czy też kredytów, jak to w, ekonom- w literaturze ekonomicznej się mówiło, ninja kredyt. No income, no, uh, uh, no assets, no, no income, no assets, a jednak dostajesz kredyt. Jak to jest? No job, no tak, no income, no job, no assets. I dostajesz kredyt. Do czego to doprowadziło? Do wielkiego kryzysu finansowego w roku dwa tysiące ósmym. Tych ad hoc instrumentów już w Stanach Zjednoczonych brakuje. Jaki jest tego skutek? Dramatyczny podział polityczny, dramatyczny podział gospodarczy i takie mm, ewenementy jak Donald Trump. Ja nie muszę się specjalnie krygować, nie jestem dyplomatą międzynarodowym, więc mogę powiedzieć, tak bezmyślnego narcyza mogła wybrać, mogło wybrać tylko społeczeństwo e, głęboko tkwiące w kryzysie. Tak Stany Zjednoczone ja widzę. Z drugiej strony Chiny. Można powiedzieć, fantastyczny rozwój do przodu. Ale Chiny są także trapione bardzo poważnymi problemami nierównowagi gospodarczej i społecznej. Na czym to polega? Chińczycy w pewnym momencie ograniczyli przyrost demograficzny, bo wydawało im się, że to jest konieczne.
Dla, zape- dla zapewnienia równowagi tego kraju. Efekt jest taki, że dzisiaj Chińczycy skazani są na ponadwymiarowe, bezsensowne i bym powiedział yy, nieefektywne, to jest najmniej, najbardziej dyplomatyczne stwierdzenie, oszczędności. Chińczycy oszczędzają jak, jak szaleni, ale muszą oszczędzać, bo nie mają dzieci, którzy, które tradycyjnie na nich, o nich dbali, nie mają porządnego systemu opieki społecznej, nie mają porządnego systemu yy, opieki medycznej. Efekt? Chińczyk przeciętny oszczędza jak wściekły. Ale w co oszczędza? No jak wszędzie na świecie i my to znamy w Polsce. W real estate, czyli w nieruchomości, czyli w zakup mieszkań. Chiny dzisiaj są krajem, w którym w wielu miastach jest morze wieżowców, pustostanów. Dlatego też dla tego kraju tak ważny jest sektor nieruchomości i każde wahnięcie w tym sektorze grozi wielkim wybuchem społecznym i o tym wiedzą ludzie w Pekinie. Stąd co Chiny robią? No oczywiście za wszelką cenę próbują pakować i eksport, który będzie utrzymywał, który będzie utrzymywał tempo wzrostu gospodarczego. Pakują gdziekolwiek. No oczywiście cały świat stoi otworem, ale Europa jest najlepszym rynkiem. Rocznie do Europy sprzedają Chińczycy za około osiemset miliardów euro, a kupują tylko za dwieście. Jak to się... Czy my jesteśmy... Czy my, Europejczycy, zależymy od Chin? Oczywiście, że zależymy. Ale oni także i od nas zależą. Ale to jest równowaga niestabilna. Zarówno Stany Zjednoczone, jak i Chiny mają sytuację bardzo trudną. Z Chinami jest jeszcze ten problem, że jak jest bardzo trudna sytuacja, to kraj na poły totalitarny ucieka w zbrojenia i w wojnę. To jeszcze jest jeszcze gorsza sprawa. No i teraz w środku jest ta Europa, która nie jest przyzwyczajona i nie umie się zachowywać w takiej, w takiej, w takiej, w takim środowisku. Ma bardzo skomplikowany proces decyzyjny. I teraz wracamy już bliżej do Ukrainy. Rozgorzała po pierwsze dyskusja o możliwości zmiany traktatów. To jest bardzo daleko idąca propozycja i niezbyt na dzisiaj realistyczna. Dlatego, że o to, żeby zmienić traktaty, a przede wszystkim zasadę jednomyślności, trzeba jednomyślnej zasady, decyzji. A zawsze się znajdzie jakiś warchoł, któremu liberum veto tego typu jest na rękę. A jeszcze jak ten warchoł jest pożytecznym idiotą Putina, no to sprawa się zamyka. Efekt jest taki, że dzisiaj będziemy musieli wycisnąć z istniejących traktatów wszystkie możliwości przyspieszenia i ujednolicania decyzji. Są takie możliwości. Jest taka tak zwana formuła passerelle czy kładki. Mówiąc po prostu, jeżeli przystępujemy do, do sprawy na przykład dotyczącej obronności, albo może, a to będzie bardzo trudne, dotyczące rozszerzenia NATO, to możemy się umówić jednomyślną decyzją, że w tej kwestii będzie obowiązywać yy, większość kwalifikowana. Być może trzeba będzie koncepcję większości kwalifikowanej nieco zmodyfikować, żeby, yy, żeby dwa wielkie kraje, czyli jak wielkie jak na Unię Europejską, czyli Niemcy i Francja, nie miały aż tak bardzo y, mocnej pozycji. Żeby kraje inne, małe i średnie, mniej się obawiały takich rozwiązań. Czy to jest możliwe? Nie wiem. Jan Truszczyński, jeden z najwybitniejszych naszych znawców Unii Europejskiej, mówi, że być może Unia jest skazana na, na pójście do przodu przez tak zwane koalicje y, chętnych, coalitions of the willing. Pamiętacie, jak y, Bush junior atakował, czy chciał, czy przygotował się do ataku na Irak, to też nie mógł liczyć na decyzję O N Z-u, nie mógł liczyć na wsparcie Unii Europejskiej jako całości. Tworzył tak zwaną koalicję chętnych. Myśmy byli w tej koalicji chętnych. Ona jakoś tam zadziałała i dla Polski z nie najgorszym skutkiem, ale też i wielkich korzyści dla nas nie przyniosła, a dla świata tylko katastrofę, można powiedzieć, byśmy wyprodukowali państwo islamskie i tak dalej, i tak dalej. I zdestabilizowaliśmy już doszczętnie Bliski Wschód. I teraz, jeżeli by nas, Europejczyków, miała czekać ta, ta możliwość, ta opcja, budowanie koalicji chętnych ad hoc, to bylibyśmy skazani na chaos. Już nie na Europę dwóch prędkości, tylko na Europę wielu prędkości. Taki, taki pucel byśmy ułożyli z tej Europy.
Wstąpienie Ukrainy byłoby utrudnione, bo negocjacje we wszystkich trzydziestu, bodaj trzydziestu rozdziałach mogłyby dobrze iść, ale zawsze się znajdzie jakaś Holandia, która ze względów całkowicie wewnętrznych będzie głosować przeciw. Unia Europejska więc bez porządnej reformy procesu decyzyjnego będzie miała bardzo trudno, po pierwsze, żeby się rozszerzyć, i to nie o Macedonię Północną, tylko o kraj wielki i istotny dla geopolityki, czyli Ukrainę, i żeby wzmocnić swoją siłę obronną, swoją siłę no, wojskową po prostu. No chyba że zostanie komisarzem Radek Sikorski, to on, on wszystko może. <laughs> No dobrze, ale to był żart, chociaż po cichu mogę powiedzieć, że podobno ta opcja jest rozważana całkiem, całkiem poważnie w polskim rządzie. To tyle. Ja nie, nie byłem zbyt optymistyczny w swoich wynurzeniach, ale chcę powiedzieć, że jest jeden powód, dla którego ja nie pozostaję pesymistą, jeśli chodzi o przyszłość Europy. Unia Europejska rozwija się poprzez kryzysy. Jak nie ma kryzysu, to staje się nudna, dla społeczeństw staje się niemalże ciężarem. Ale jak jest kryzys, a tych kryzysów ostatnio było tyle, że właściwie nie sposób je policzyć, to wtedy okazuje się, że interesy krajów poszczególnych bywają w pewnych momentach podporządk- podporządkowywane interesowi wspólnemu. I jest szansa w związku z tym, że Unia Europejska będzie się zmieniać na lepsze. Dziękuję.
Dziękuję. Poszerzenie o Unię Europejską Ukrainę to jest rzeczywiście wyzwanie nie tylko natury politycznej, ale także wyzwanie natury ekonomicznej, wyzwanie natury gospodarczej. Przekonaliśmy się o tym w Polsce w ostatnich miesiącach, kiedy nasi dzielni producenci rolni uznali, że to nie kraj, który broni się przed agresją, dyktuje ceny zbóż na rynkach światowych, że, że to ten kraj dyktuje ceny, a nie agresor, czyli nie Rosja. Panie profesorze,
Jeszcze powiem jedno, bo tak żeby proporcje właściwie złapać. Ukrainę w Europie, ale w Polsce tym bardziej, postrzegamy jako supermocarstwo rolne.
Bo rzeczywiście w pewnych y, produktach to jest supermocarstwo. Ale całkowity eksport, wartość całkowitego eksportu Ukrainy przed dwudziestym drugim rokiem, czyli nie było jeszcze wojny, stanowił zaledwie połowę wartości eksportu rolnego naszego kraju. My jesteśmy supermocarstwem, a nie Ukraina.
I stąd pytanie, czy ukraińskie agroholdingi zjedzą całe dopłaty bezpośrednie? To jest wątpliwość wyrażana w Polsce w ostatnich miesiącach.
Na pewno, na pewno y, wspólna polityka rolna będzie musiała ulec y, istotnym modyfikacjom. Bardzo istotnym modyfikacjom. Zresztą struktura y, rolnictwa y, ukraińskiego jest też bardzo specyficzna. My patrzymy na strukturę, na, na rolnictwo ukraińskie jako na te wielkie holdingi. Ale wielkie holdingi mają piętnaście procent areału. piętnaście procent areału. A cała reszta są mniejsze przedsiębiorstwa. Jest pytanie, czy system dopłat bezpośrednich do, do obszarowych się utrzyma, czy może do produkcji. Ja wiem, że P S L to tak ma rozdwojoną jaźń tutaj. I trzymam kciuki za tę drugą jaźń. Poza tym ta olbrzymia ilość pszenicy, kukurydzy mogłaby zmienić zasady pomocy rozwojowej Europy dla krajów globalnego południa. Dlaczego Rosja ma podarować kilkadziesiąt tysięcy ton pszenicy głodującemu Sahelowi, kiedy Europa mogłaby to zrobić tylko w skali kilkanaście razy większej? Bo jak Europa tam gdzieś w Czadzie, prawda, daje pieniądze na jakieś, na jakąś zieloną energię, to zapewniam Państwa, Czadyjczycy mniej będą nam wdzięczni, niż jak się im dostarczy milion ton pszenicy.
Czyli Ukraina pomostem między Europą a trzecim światem z tymi, którzy są biedni i głodni.
Albo, albo bodźcem do istotnych, pozytywnych zmian wewnętrznych w Unii Europejskiej.
A czy taką zmianę przewiduje pan, jakby powiedzieć, w myśleniu Unii Europejskiej o budżetach krajowych i o finansowaniu wydatków niezbędnych na zbrojenia czy obronność? To jest nowy profil działalności wszystkich rządów. Zakupy, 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 które nie mieszczą się w widełkach poprawności budżetowej.
Po pierwsze, jeśli chodzi o poprawność budżetową, to yy, Pracujemy, a w mojej frakcji, czyli w socjaldemokratycznej frakcji, nie jest to wcale łatwe. Pracujemy nad tym, żeby wydatki zbrojeniowe były wyjęte spoza tego trzyprocentowego limitu deficytu budżetowego. To po pierwsze. Po drugie, myślę, że większość krajów, znaczy jestem pewien, że większość krajów europejskich członków NATO zgadza się z tym, że muszą zwiększyć wydatki zbrojeniowe i dojść do owych dwóch procent. Ale równie ważną sprawą jest koordynacja przemysłu zbrojeniowego. No i jeżeli będzie to stanowisko komisarza do spraw obronności i jeżeli będzie ten komisarz miał instrumenty, zarówno finansowe, jak i prawne, to można się spodziewać tutaj istotnych, pozytywnych zmian. No, przecież okazało się po prostu, że, że nawet jak Europa chciałaby dostarczyć amunicję Ukrainie, to, to nie ma. Te okropne Niemcy w ciągu, chyba w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat, yy, yy, że tak powiem, o dziewięćdziesiąt procent chyba, nie przesadzam wcale, o dziewięćdziesiąt procent zmniejszyły liczbę czołgów na stanie swojej armii. No, po prostu dywidenda, dywidenda pokoju, prawda? Po cholerę mamy wydawać pieniądze na zbrojenia. Zresztą ja się z tym zgadzam, jeżeli nie ma zagrożenia. No tylko że jest, się okazuje, że jest.
Mówił pan o tym nowym położeniu świata, w którym Chiny mają swoje problemy, Stany Zjednoczone mają problemy natury i politycznej, i ekonomicznej i w tym wszystkim jest nasz kontynent, nazwijmy go Europą, w mniejszej części Unią Europejską, w którym chyba brakuje przywództwa. Czy tandem polsko-ukraiński może być nowym motorem Unii Europejskiej?
No na razie to jeszcze Ukraina nie jest członkiem Unii Europejskiej i przez parę lat jeszcze będziemy musieli poczekać, więc, a tymczasem przywództwo by się już nam przydało od razu. Więc ja myślę, że rzeczywiście wejście Ukrainy do, do Unii Europejskiej jest, będzie oznaczało także przechył. Znaczy jakby centrum grawitacyjne Europy pójdzie na, na wschód bardziej. No oczywiście co to dla nas jest niezwykle atrakcyjne. Ja nie wiem, czy będziemy sobie w stanie poradzić zarówno materialnie, jakby intelektualnie także z, z takim obowiązkiem, bo są obowiązki przede wszystkim. Dzisiaj przywództwo to nie są korzyści, tylko obowiązki. Więc, no ale na dzisiaj to, to ja bym powiedział, że trzeba próbować lepić to przywództwo z tego, co jest. No. Czyli mówiąc krótko, trójkąt, trójkąt weimarski, nawet jeżeli niektóre z krajów tego trójkąta mają dzisiaj przywódców słabych i, i, i mających problemy wewnętrzne. Nie ma innego wyjścia.
Co powiedziałby pan siedzącym na tej sali, którzy dziewiątego czerwca nie pójdą do wyborów europejskich?
Jak się nie interesujecie, nie, nie interesujecie Europą, to się polityka wam, wami zainteresuje. To jest tak jak z polityką. Jak ludzie mówią, że nie, i polityka ich nie interesuje, prawda? Więc nie mam na kogo głosować. Najbardziej idiotyczne. Przykład debilizmu politycznego. Nie mam na kogo głosować. No to znaczy na siebie tylko, nie? Ja bym nawet na siebie to nie wiedział, czy, czy bym zagłosował, bo nie wiem, cholera, jakie mam poglądy. Nie no, głosuje się zawsze na kogoś, czy na tę partię, która najbliższa jest y, moim preferencjom, czy ta, która realizować zamierza, czy obiecuje najważniejsze dla mnie interesy. Ja uważam, że y, no ja jestem euro, euroentuzjastą i ja uważam, że jakieś analizowanie kosztów i korzyści no jest dobre, ale, ale o jakichś kosztach naszego uczestnictwa w Unii Europejskiej to, to mnie jest trudno mówić. Są same korzyści praktycznie rzecz biorąc. I yy, jeżeli miałbym znaczy rekomendować głosowanie, to na tych, którzy są zdecydowanie proeuropejscy, bo to jest interes Polski. Jak ktoś jest polskim na- nacjonalistą albo delikatniej patriotą, to powinien głosować za Unią Europejską, bo tam jest nasz interes.
Dziękujemy bardzo, panie profesorze, dziękujemy za pana refleksję o nas, Polakach, o świecie, o Unii Europejskiej.